Mówić, że nie wiem, zostałeś postrzelony i coś tam, że ten, ale no nie, nie, nie wiesz konkretnie, kto to zrobił i na pewno nie możesz... Przeczytałem, przeczytałem, znaczy tak, to... <laughs> Dobra, chłopaki, spierdalamy. <laughs> Czekaj, jak się wychodzi z tej dziury, ja pierdolę. Co prawda nie taksówka, ale... Włączaj ten silnik, cwelu. A... <laughs>
You fucking don't have to
Muszę się tylko nie wyjebać, nie? Jedziemy zaliczyć, chłopaki. Co prawda nie wiem, czy to ona, ale tam byle jaki tchot wystarczy, nie? Uff. Ale to jest taka O C, no to O C to... Jak się rozpierdolę, to tylko raz, nie?
Well, my man sure loves a
A! Dobry, palenie jest niezdrowe. I... Chociaż sam czasem fajkę rzucę to.
O, to znowu pan.
A no właśnie słyszałem na Twitterze, że pani szuka taksówki.
To pan na taksówce też pracuje?
A no, taksówka to to nie jest, ale myślę, że zawiezie z punktu A do B.
Okej.
Także w razie czego proszę wsiadać i możemy gdzieś odjechać. Zachód słońca albo inne bajery.
To pan otworzy może najpierw.
Jasne. Teraz powinno być okej? Właśnie. To gdzie mogę zabrać po służbie?
E, no, ja bym chętnie na komis do.
E, komis, ten, ten samochodów, ten tutaj w mieście, tak? Nie w Paleto gdzieś tam.
Nie, nie, tutaj.
Dobra, komis jest. Tutaj.
A co, poszukuje pani nowego jakiegoś samochodu, czy tak tylko na przeglądzie?
No, potrzebuję sobie coś kupić, bo sprzedałam wszystkie samochody, także został mi tylko rowerek.
A rowerek to samo zdrowie akurat.
Wiem, ale wiesz, wie pan, no ta pogoda to taka pota raz, raz wieje, zimno. Że nie zawsze rower to jest przyjemny.
A to akurat fakt z tą pogodą. I tak nie zaliczysz, kurwa. <laughs> Świetny tekst na podryw, to kurwa. <clears throat> Czat, rozpraszacie mnie.
Pan to takie terenowe, jakieś takie większe samochody lubi.
A tak naprawdę poza służbą historia tego samochodu jest taka, że yy, był na komisie w sumie za niezłą przecenę, właśnie za miastem, za niecałe pięć tysięcy żeśmy go uklepali, także no myślę, że warto, tak? Bo w tym właśnie samo- w salonie tutaj w mieście no, takich cen to pani nie dostanie raczej.
No to faktycznie niezła cena za takie auto.
O, je, o Jezu, co to się stało tutaj?
O Boże!
To musimy to zgłosić, czy jak to?
Panie drogi!
Ten od razu... Pff. O, o Jezu! O nie tak, nie tak! O Boże! O Jezu! Wszystko w porządku?
Dzieje? Co tu się dzieje?
Wszystko w porządku.
Co, o Boże!
Nic mi nie jest.
Na pewno?
A gdzie, <laughs> gdzie ten człowiek tamten poszkodowany?
No już odbiegł tam w zachód, no...
Ale poleci.
Jezu. To może wróci pani do auta, to sobie pani usiądzie, bo tak to... Kurde. No jak mówiłem, właśnie w tym Santos to nigdy nie wiadomo o tych ludzi.
Może lepiej.
O kurwa. Teraz jeszcze mnie przejadą. A! O Boże!
Wie pan, ja w ogóle nie widziałam tamtego samochodu.
Właśnie już kurde nie wiem, co się stało. No, różne dziwne rzeczy się dzieją.
Ja pierwsze co to biegnę do poszkodowanego. Takie, można powiedzieć, albo miękkie serce, albo zboczenie zawodowe. <laughs> W ogóle nie patrzę na siebie, więc zupełnie nie zauważam tego samochodu.
A pani pracowała kiedyś w E M S-ach albo innych takich służbach zdrowia?
Nie, nie. Ale oczywiście szkolenie mamy w policji.
Znaczy no, policja z tego co wiem to w miarę tyle, żeby zabezpieczyć, żeby ktoś nie umarł. Ale ją zredukowałem, co? Ja osobiście w sumie kiedyś próbowałem studiować medycynę, ale no nie wyszło mi to za bardzo. Także tu możemy wyjść z tyłu, bo to jest takie wejście dla ekskluzywnych klientów.
Spytałabym, jak pan parkuje, ale jestem poza służbą, więc sobie odpuszczę.
Znaczy powiedzmy, że znam właściciela, dlatego no
Mhm, okej.
nic się nie stanie. A poza tym jedyne osoby, które tu parkują, to jakieś skuterzyści, także na takich to nie trzeba uważać. Znaczy, przepraszam, jak najbardziej trzeba uważać.
Cena naprawdę jest wysoka, nie?
To sobie przejrzę katalog.
Top czas.
Zobaczymy co tu.
No najbardziej, jak najbardziej. Co ja w sumie zobaczę, co tam kurwa Hans ode mnie chce. Ja pierdolę, dwanaście nieprzeczytanych wiadomości. Ej, to jest naprawdę I R L symulator, nie? Bo ja w realu też mam kurwa nieprzeczytanych wiadomości w pizdu. Dzięki, że przyjechałeś. Żegnajcie, mój koniec jest już bliski. Kurwa, co tu się dzieje? A panu co tu się zebrało? Co, co z tym, kur... co tu się w ogóle dzieje?
Auto kupujemy.
W trzech?
Nie, w sześciu.
A, świetnie. Ten nóż to widziałem, polecam schować, nie?
K N.
Nic pan nie widział.
No nic nie widziałem? No mam nadzieję, że nic nie widziałem. O, świetnie. Też mogę wam pokazać niezłą pałkę.
Panie, panie, to jest taki kurwa zabawkowy dla dzieci.
A, zabawkowy dla dzieci, no mam nadzieję.
Tak.
Też bym wam pokazał niezłą pałkę, ale... Ym, no, nie chcemy tutaj przy damie robić żadnych dram, prawda? Świetnie, więc yy, sugeruję...
No jasne, pan.
Ładny garnitur, gdzie kupiony?
W takim sklepie, gdzie pracują afrykańskie dzieci. Sugeruję, że złapiecie sobie po uletce jeden z drugim i przejrzycie fajne auta, kupicie co chcieliście i nie będziemy sobie wchodzili w drogę, ponieważ nie szukam problemów, wy też nie i wszystko będzie okej.
Ale te buty nie pasują. Nie, spokojnie.
Ale nie, niech pan poczeka, bo tutaj mamy budowniczego. On panu zbuduje dom.
A tak się składa, że ja domu nie szukam, tak no, przykro bardzo.
A.
Buty do garnituru nie pasują, proszę pana.
To dlatego, że jestem piękny i młody. Pozwalam sobie na to, aby coś nie pasowało.
O kurwa. A mogę pucować panu budki?
E, no to pan musiał się dopłacić trochę za to.
A ty kurwa.
No, bywa. Tylko mocno sugeruję złapać sobie... Co pan chciał dodać? Już dam nawet dojść do słowa.
E, że ja bardzo pana lubię.
A, lubimy się. No to, to świetnie, to się lubimy.
Jeszcze auto czy nie? Halo?
Nie wiem, jak oni chyba w trzech. Zapytaję, czy damy.
Czekaj.
W sumie ma, mam plan na taki...
Wie pan co, ja muszę chyba do banku skoczyć.
Okej, no to możemy, możemy podjechać. Panowie tutaj.
Bo okazuje się, że...
A co, a pan podrywa? Pan podrywa? Pan podrywa?
Ja panią podwożę z punktu A do punktu B. A wam spokojnie polecam, abyście złapali sobie tę ulotkę i przejrzeli auta.
A.
Wie pan, tutaj pająk po pana chodzi.
Ale ma pan panterkę.
A, po, już, już, już.
Ej, panie, panie, panie. Ja tą dupę za sto koła odkupię.
Doskonale.
Jeszcze jedno takie słowo i sobie inaczej pogadamy.
Czy pan szuka kłopotów?
Ta? Normalnie.
E, no, niechętnie bym panu pokazał moją zabawkę.
Ja bym na miejscu tej pani spojrzała tego pana.
Dlatego sugeruję, abyśmy wszyscy się rozeszli, tak jak tu stoimy. Wy sobie szukacie tego auta.
O ty.
Słuchaj.
O ku...
<laughs>
Pan schowa ten nożyk poza rekwizyt.
Pani spokojnie, pani spokojna.
Aha, kto pierwszy?
Kochana.
W... Ty! Chowaj tą spluwę, gościu. Spadamy stąd najlepiej, nie szukać kłopotów.
No co? Tak, kurwa.
Bo jesteśmy w miejscu publicznym, nieładnie jest machać spluwą przed osobami.
Pyskujesz to pana.
O!
Ty no, ale co ty robisz, psychopatko jebana?
O! A.
Jak żeś powiedział?
O!
A pan coś jeszcze zamierza dodać?
Kurwa.
No popierdolona jaka.
Dobra, spokój.
Ona jest kurwą!
Rozmawia pan z policjantką poza
O!
Dobra, spokój.
służbą, więc stać, ręce do góry wszyscy razem.
Idźcie tam.
Ja też?
Stać, bo strzelam.
Dobra.
Nie, pan nie.
Idźcie w swoją stronę, idziemy w swoją.
Coś zamierzają panowie dodać jeszcze?
Idź w pizdu tam.
Stać, bo strzelam.
O jakiejś psychopatce i tą broń to panu y,
No.
No pani grozi w miejscu publicznym.
rączki do góry. Pod ścianę obydwóch! Pod ścianę obydwóch.
Cyk! Będziecie na moim Instagramie, gratuluję.
Łapy ty kurwo. Dziwo jeba.
Ty, moment, moment, co ty z tą pukawką? Odłóż to! Raz, kurde, co? A, kurwa! Wbił mi B W, skubany, miał mocniejszy, kurwa. Wiedziałem, że jak go złapię pod ścianą, to będzie dobrze, ale nie, nie przypuściłem, że mam znowu pół H P zamiast całego. Ciul. O, tu jeszcze Hans przybiegł, ja pierdolę. Nie, bo nie, nie spojrzałem na to, że mam pół H P, nie? Z pistola O P hity są? Mówisz, że więcej zabiera? O, jakiś gruby dostał kika. No. Zastanawiam, co odjebałem. No, mówię, nie wpadłem na H P, nie? Szkoda w sumie, bo teraz najlepiej bym wstał i poodgrywał dalej coś tam. Ale, no wiesz, ma, mam plusy u laski, nie? Bo poświęciłem własne życie na... Nie chciałem, żeby ktoś strzelał jej w plecy.
Eee, Miki?